Jakość anime spada. Takie teksty można usłyszeć na każdym kroku, w szczególności od osób, które siedzą w temacie od jakiegoś czasu. Jednak ile ma to wspólnego z prawdą? I troszeczkę z tym materiałem czekałem, a to dlatego, że chciałem na nim przetestować nową funkcję, jaką YouTube oferuje. Mianowicie podbicia. O co chodzi? Jeżeli polajkujecie ten materiał, to części z Was może wyświetli się opcja, żeby go podbić. Generalnie chcę sprawdzić, czy daje to jakiekolwiek wymierne rezultaty. Dlatego jeżeli macie taką możliwość, to bardzo bym Was prosił o to, że jeżeli ten materiał Wam się spodoba, żebyście go również podbili. Będę naprawdę bardzo wdzięczny. Ale lecimy do konkretów. No dobra, ale czym tak de facto jakość jest? Bo ciężko jest mówić o jej spadku w momencie, kiedy nie wiemy, co to tak właściwie spada, nie? Więc przyjrzyjmy się paru kryteriom, które mogą nam posłużyć jako wyznacznik tej owej mitycznej jakości. I pierwszą rzeczą, która przyszła mi na myśl oraz wam zapewne też, jest wygląd anime. No jakby nie patrzeć, to spora część z nas zwraca na ten aspekt właśnie uwagę i to jest jakby okej. Jednak w naszym wypadku jest to rzecz, która bardzo mocno zaburza i faworyzuje nowe tytuły. Oczywistością jest, że wraz z rozwojem technologii powstały metody zapewniające lepsze wizualia. Zatem to, że mamy obecnie bardziej kolorowe, dynamiczne i płynniejsze ryżowe bajki, nie jest wynikiem wzrostu jakości, a zwyczajnym postępem technologicznym, którego naturalnym efektem jest wprowadzenie nowych standardów. I generalnie rozchodzi się po prostu o to, że anime, które powstało w 1980 roku, wygląda tak, jak wygląda nie przez lenistwo obecnych twórców, a przez to, że na tyle pozwalała obecna technologia. I to tak jak paradoksalnie w roku 2050 na przykład dziwiliby się, że wow, dlaczego Solo Leveling nie jest w Deep Dive VR-ze, przecież to jest takie słabe anime. No nie jest, no bo fizycznie na obecną chwilę nie mamy możliwości, aby było. Poprawniejszą zatem metodą byłoby porównanie jakości produkcji na podstawie maksymalnych możliwości, jakie oferuje technologia w danym momencie, do tego, co zostało zaprezentowane w tytule. Im mniejsza różnica między tymi dwoma wartościami, tym produkcja teoretycznie byłaby lepsza. To z kolei jednak rodzi dwa poważne problemy. Po pierwsze, jak ustalić maksymalne możliwości technologii? Jest to w obecnym czasie możliwe, ale bardzo czasochłonne i skomplikowane, zatem myślę, że nie jest do końca warte jednego odcinka na YouTube na jakimś podrzędnym kanale, którego nawet prawdopodobnie nie obejrzy 1000 osób. Ale można znaleźć jakiś tytuł, wzorzec, do którego będziemy porównywać te inne. Ale to też mija się z celem, bo każdy z nas ma jakieś preferencje co do wyglądu. I w sumie tym zdaniem mógłbym ukrócić jakiekolwiek dywagacje na ten temat, ale popchnę to jeszcze dalej z racji na ten drugi problem. Mianowicie wygląd nigdy nie jest obiektywnym kryterium. Jest to kwestia gustu, niepodatna na argumenty i inne punkty widzenia. To, że ja lubię blondynki, a mój ziomek lubi brunetki, nie oznacza, że któryś z nas jest w błędzie, po prostu mamy inne gusta. I ocena anime na podstawie wyglądu jest tak samo bezsensowna, tym bardziej, że ryżowe bajki mają jeszcze kilka innych aspektów, na które powinniśmy zwracać uwagę podczas oceny, chociażby fabułę.
W tym jednak wypadku mamy całkowicie odwrotny przypadek. Większość współczesnych produkcji skazana jest na porażkę w porównaniu z tymi sprzed kilkunastu lat. Każdy się zgodzi, że powstaje ogromna ilość animacji o fabule tak podobnej, że możemy ją recytować z pamięci bez konieczności oglądania danego tytułu. Ale ponownie jest to dość problematyczne w uznaniu jako wyznacznik jakości, bo once again na odbiór fabuły wpływają nasze osobiste preferencje oraz społeczny nurt i trendy. Zobaczcie dla przykładu, kiedy królowały gatunki mecha, kiedy przypadała złota era isekai lub kiedy popularnością cieszyło się goro. Czy którekolwiek z tych gatunków jest obecnie gorsze? No nie. To, że nam osobiście nie siedzą, nie oznacza, że są złe. Są po prostu mniej popularne. Identyczna sytuacja ma miejsce z naprawdę całą masą pozostałych aspektów, które znajdziemy w anime, jak chociażby aktorzy głosowi, typ kreski, technologia itd., itd. I to wszystko powoduje, że jeżeli byśmy chcieli naprawdę wyznaczyć to jako ten wyznacznik mitycznej jakości, to pozwala ona tylko ocenić produkcję z podobnych gatunków, w podobnym stylu, w bardzo zbliżonym okresie czasu, bo już na przykład na przestrzeni 10 lat technologia na tyle się rozwinęła, że nie pozwala to na ocenę taką faktycznie wiarygodną. A my chcemy tutaj spojrzeć na całość globalnie, na całej przestrzeni czasowej. Czy jest takie kryterium, które nam na to pozwoli? I jest to nic innego jak dobry, zielony dolarek. Tak, dobrze słyszeliście. Jednak nie każdy typ hajsu będzie się nadawał do porównania. Na przykład budżet produkcji nic totalnie nam nie mówi o jakości. Możemy mieć miliony w puli, a wyjdzie totalne dno, jak w wypadku takiego Ex-Arma. Średnie oceny na poziomie 1,5, maksymalnie 2, no sporo mówią o tym tworze. Ale dobra, co zatem moim zdaniem będzie dobrym wyznacznikiem jakości? Ogólna wartość rynku anime. Jeżeli myślimy globalnie i w długofalowej perspektywie czasu, to musimy pozbyć się wszystkich elementów, które są podatne na zmiany pojawiające się lokalnie i wynikające z trendów, które no dość dynamicznie się zmieniają. A pomoże nam w tym AJA, czyli Association of Japanese Animation. Bardzo przydatna organizacja, gdy szukamy faktów na temat rynku anime. AJA od 2010 roku wypuszcza dość obszerne raporty o stanie owego wraz z wszystkimi analizami, włącznie tymi finansowymi. I to niestety mały fuck up, ponieważ najstarszy dostępny raport w języku angielskim jest z roku 2014. Jednak dane w nim sięgają 2002, więc nie stanowi to najmniejszego problemu, zapoznamy się z całością wręcz w nadmiarze. I pozwólcie, że przejdziemy w tym momencie przez te wszystkie cyferki, statystyki i wykresy, tak żeby to było zjadliwe dla każdego i żebyście się nie obstrali ze szczęścia, że macie do czynienia z matematyką nawet kurwa w wakacje. Interesują nas te dwa wykresy. Pokazują one zyski wygenerowane przez rynek anime z podziałem na kategorie. Widać tu bardzo konsekwentny wzrost od roku 2012. Wzrost ten jest skorelowany zarówno ze zwiększoną popularnością anime, jak i ze wzrostem ilości treści dystrybuowanej internetowo, co pokrywa się w dość dużym stopniu ze statystykami takiego Crunchyrolla. Poza tym rośnie liczba licencjonowanych źródeł anime poza granicami Japonii, co widać na tej mapce. Teraz patrzycie na rok 2014. Obecnie wygląda to tak.
No, jest zdecydowanie bardziej kolorowo, co nie? Dane te nie tylko potwierdzają rosnącą popularność anime, ale również większe zyski produkcji przy podobnej ilości minut i tytułów wyprodukowanych. Gdyby zatem jakość anime spadała, to pociągnęłoby to sobą zyski i popularność, ponieważ nikt nowy nie chciałby oglądać czegoś słabego lub nie wytrzymałby za długo w tym świecie. No, zatem jakby nie patrzeć, jakość anime nie spada. To, że ona spada, jest kwestią naszych indywidualnych preferencji i gustów. I zanim zaczniecie się na mnie wylewać i rzucać tekstami typu ale ja przecież widzę po sobie, że oglądam mniej niż kiedyś, pozwólcie, że wyjaśnię, z czego to wynika. Po pierwsze, nasze oczekiwania rosną wraz z ilością obejrzanych treści. I to w dodatku na dwóch poziomach. Pierwszym jest ogólne przyzwyczajenie się do produkcji. Jeżeli oglądamy na przykład Isekai po raz pierwszy, to niezależnie jak bardzo odtwórczy by on nie był, to nie mamy porównania. Przez to historia w nim prezentowana z naszego punktu widzenia jest wyjątkowa, oryginalna, jedyna w swoim rodzaju. A dopiero gdy sięgniemy po kolejne tytuły, zaczynamy zauważać powtarzalność i przewidywalność, która dość mocno zabija klimat. Zatem, gdy zauważymy ten schemat, zwyczajnie sięgamy po tytuły oferujące coś innego i jest to nic innego jak względne pogorszenie jakości, bo jakość sama w sobie nie spada, ale to nasze oczekiwania idą w górę. I oczywiście my naturalnie tego nie dostrzegamy, no bo nasza perspektywa jest stała. Działa to dokładnie tak samo jak w wypadku ruchu Ziemi. Wszechświat krąży dookoła nas, a my jesteśmy statyczni. No, rzeczywistość jest zupełnie inna. Wzywam was, płaskoziemcy. Obalcie moją teorię. I mamy tu też do czynienia z błędem selektywnej percepcji. Będziemy widzieć to, co chcemy widzieć i interpretować rzeczy tak, jak chcemy, a nie tak, jak powinniśmy. Drugim powodem jest wymaganie oryginalności. O co chodzi? Bardzo duża część z Was w ankiecie, którą przeprowadziłem już parę miesięcy temu, zwróciła uwagę na to, że spoko opcją byłoby wprowadzanie zmian w różnego rodzaju gatunkach, jak i archetypach, no bo poniekąd jest to coś naprawdę bardzo dobrego i tego byśmy chcieli. Jednak dlaczego to wyróżniam po prostu od oryginalności? Ponieważ archetyp postaci jest dość ważną kwestią. Wiecie, ciężko jest napisać tsundere na nowo, tak by było coś zupełnie nowego, ale jednak dalej trzymało się założenia. Niemniej zmiany w obrębie gatunków i archetypów są potrzebne, by całość była ciekawa i szła po prostu do przodu. A to niestety obecnie nie nadąża za potrzebami odbiorców. No, trudność występuje na jeszcze jednej płaszczyźnie, czyli u widza. Sytuacja rozbija się o to, że owszem, lubimy nowości, ale tak w niezbyt dużej ilości. Brzmi to dość dziwnie, co nie? Więc pozwólcie, że podam bardziej obrazowy przykład. Jeżeli włączamy romans, to spodziewamy się, że fabuła będzie zawierała jakieś elementy związane z uczuciami i ich rozwojem. To teraz wyobraźcie sobie całkowicie nowy typ romansu, w którym bohaterowie stopniowo pozbywają się uczuć i to bez żadnych innych emocji. Po prostu proces zakochiwania się, ale wstecz. I zapewne teraz spora część z was ma takie w głowie, co to jest kurwa za poroniony pomysł? I to jest, moi drodzy, clue. Zmieniając pewne założenia, jednak mamy to poczucie, że to nie jest to, czego się spodziewaliśmy, to nie jest to, czego oczekujemy, klikając w ten konkretny gatunek.
O to mi właśnie chodzi. Szukamy zatem w produkcjach pewnej rutyny i tego, co już znamy, bo daje nam to poczucie pewności i tego, że wszystko jest na swoim miejscu. I tu wkraczają kolejne dwa błędy poznawcze, jakby było ich mało, czyli efekt zmiany i statusu quo. Ten pierwszy objawia się tendencją do przykuwania większej uwagi zmianom, niżeli elementom niezmiennym, przez co traci się ogląd na całość. I to powoduje, że nawet małe zmiany wydają się większe, czyli wracamy do odczucia zgubienia i niepewności. Drugi z kolei to tendencja ludzi do bycia przywiązanym do dotychczasowych sytuacji, niezależnie od tego, jakie by one nie były. I status quo jest bardzo dobrze widoczny w ujęciu anime. Spójrzcie proszę na te dwa wykresy, które swoją drogą sami wypełnialiście. Ten na górze mówi o tym, jak bardzo widzicie powtarzalność anime, a ten na dole mówi o tym, czy dalej będziecie je oglądali. No, interpretację pozostawiam wam, ale chyba każdy będzie miał dokładnie taką samą. I myślę, że dokładnie zdajecie sobie teraz sprawę, do czego tak właściwie piję w tym fragmencie. Oglądam mniej niż kiedyś. I wydaje się to bardzo sensowny argument, oczywiście przy założeniu, że pominiemy absolutnie wszystko, o czym do tej pory <laughs> mówiłem, no ale bardzo logiczny mimo wszystko. I jak się domyślacie, jest to również błąd poznawczy. Nazywa się efektem skupienia. Polega on na przywiązywaniu zbyt dużej uwagi do jakiegoś elementu, przez co ignorowane są pozostałe aspekty. Oglądasz mniej anime, ale nie bierzesz pod uwagę, że masz ogólnie mniej czasu, sezon jest zdominowany przez kontynuację tytułów, których na przykład nie oglądasz, masz inne zajęcia, na przykład uczelnię, szkołę, czy też pracę, albo nadrabiasz starsze tytuły lub po prostu źle oceniasz ilość oglądanych godzin na przestrzeni czasu. Niezależnie jak wygląda prawda i co jest faktycznym powodem zmniejszonego oglądania, ignorujemy to, bo widzimy tylko i wyłącznie to, że jest tego mniej. I innym bardzo dobrym przykładem tego może być cały ten film. Część ludzi pomimo naprawdę dobitnych argumentów i przedstawiania ich bardzo patologicznie, dalej będzie trwało przy swoim, bo oni wiedzą lepiej i nie będą do siebie dopuszczać mojej argumentacji. Oczywiście nie przyznają się w komentarzach, że nie mają racji albo że ich światopogląd właśnie wywrócił do góry nogami, tylko zostawią łapkę w dół i w ciszy dalej będą wierzyć w swoje przekonania, bo tak. Niemniej cieszę się, że wytrwaliście do tego momentu, czyli do końca. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego lub wyjaśniłem parę kwestii. Was klasycznie zachęcam do dyskusji w komentarzach. Do następnego.